gdzie będziemy oceniać treningi pod kątem fizjoterapii. Przygotowałem w tym odcinku dla Was kilka ciekawostek, kilka ciekawych treningów, które są warte moim zdaniem omówienia. A sądząc po odbiorze dwóch ostatnich filmów, temat Was bardzo interesuje.
Rounded deadlift is essentially a compensation for weak hips because, as shown here, rounding your back actually brings your hips closer to the bar. This gives them a better mechanical advantage, meaning that your hips don't have to work as hard to get the weight up.
Tutaj mamy przede wszystkim ocenić filmy treningowe, które znajdują się w internecie pod kątem fizjoterapii, czyli co może się stać podczas danego ruchu, czy ten ruch dla danego stawu jest dobrze prowadzony, czy tam istnieje jakieś ryzyko kontuzji, jak zachowują się ścięgna, więzadła podczas takiego, a nie innego ruchu, czy dane ćwiczenie będzie właśnie dobre dla naszych stawów. Natomiast dużo osób odbiera te filmy bardzo personalnie, nawet gdzieś tam takie opinie się pojawiły w komentarzach, że nazwano mnie szamanem. No ale jeżeli dla kogoś fizjologia, biomechanika, anatomia, fizjoterapia przede wszystkim jest szamaństwem, no to jak najbardziej się zgadzamy. Natomiast moje zdanie jest troszeczkę inne. Jest to zawód medyczny, można powiedzieć, no i opiera się przede wszystkim na dowodach naukowych.